Halo, halo, dzień dobry, z tej strony Jaluk i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka z Ligi Weekendowej. W tym odcinku chciałbym podsumować pierwsze 10 spotkań, które udało mi się rozegrać do tej pory. Jak możecie zobaczyć, na sam początek przedstawiam skład. No nie różni się on niczym od tego, co było używane przeze mnie wcześniej. A w pierwszym spotkaniu czekał na mnie skład właśnie z Premier League, połączenie z Brazylijczykami z Ligę. Dość mocna drużyna, nie ukrywam, nie grało się zbyt łatwo. Zobaczycie właśnie, pierwsza bramka padła dopiero w drugiej połowie, w okolicach 60 minuty. Sissoko rozgrywa piłkę z Perisiciem, który wystawia ją do Gnabry'ego. Następnie po klepce Gnabry wbiega w pole karne, uderza. Nie udało mu się strzelić bramki, na szczęście Pukki znalazł się na dobrym miejscu, w dobrym czasie i wykończył tę akcję. Kolejna bramka, znowu Pukki przy piłce, rajd lewym skrzydłem, zakręcenie z piłką w środku boiska i wysunięcie piłki do Martiala. Tutaj troszkę miałem szczęścia, ponieważ po dużym odbijaniu trafia w końcu z powrotem do mnie piłka po tym, jak została odebrana przez przeciwnika. Pukki się nie pomylił, wbiega w pole karne, ale po drodze potyka się o Perisicia. Na szczęście sędzia odgwizdał to tutaj rzut wolny, którego mogłem strzelić bramkę. Tutaj taka krótka refleksja. Nie wiem, czy wy też macie podobne odczucia, czy to jest kwestia mojego kontrolera, ale czy również u was wygląda to w ten sposób, że celownik skokowo zmienia swoją pozycję? Możecie tutaj zaobserwować, że ruch w pewnym momencie jest płynny, natomiast w jednej sekundzie przeskakuje znacznie, mimo tego, że ruszam bardzo lekko kontrolerem. No, strzał bez żadnej historii. Wznowienie przez Alissona. Tutaj lekko przyspieszyłem akcję, żeby nie przedłużać. Przechwytuję piłkę z powrotem. Perisic ma piłkę, wystawia ją do Pukkiego, odbijanka i wykańczamy tę akcję. Przeciwnik tego już nie wytrzymał, skończyło się to rage quitem i w ten sposób zdobyłem właśnie moje pierwsze zwycięstwo w tej lidze weekendowej. W drugim meczu trafiłem znowu na trochę mocniejszą drużynę. Natomiast co ciekawe, widzicie komunikat, który się wyświetla. Jest to komunikat, który towarzyszy mi przez całe to spotkanie. Nie mam pojęcia dlaczego, prawdopodobnie ma to związek z tym, że nagrywam właśnie poprzez wykorzystywanie funkcji do przechwytywania obrazu przez konsolę. I rzuca ona takim właśnie komunikatem. Natomiast w tej sytuacji nie mam pojęcia, dlaczego przez cały mecz konsola uważała, że nie kontroluje moich piłkarzy, nie biorę aktywnego udziału w spotkaniu, jak widzicie.
Niemniej, mimo tych niedogodności technicznych udaje mi się strzelić bramkę. W tym momencie Sissoko dostaje piłkę. Naprawdę sam nie wiedziałem, gdzie ona trafia, ale w końcu wylądowała pod nogami Perisicia, który mocnym uderzeniem wykończył tę akcję. Dopiero w kolejnym spotkaniu udało mi się naprawić tę sytuację, to znaczy pozbyć się tego ekranu, ale ten mecz cały <laughs> dograłem właśnie z tymi lekkimi utrudnieniami. Tutaj dziwna odbijanka, nie mam pojęcia, jak to się stało, że ta piłka znowu trafiła pod moje nogi i udało mi się wykończyć tę sytuację. Ale przejdźmy dalej. Goretzka przy piłce, odegranie do Ndombele, który dobrze zwodzi przeciwnika. Piłka u Perisicia, jakimś cudem wybija on ją na piątkę. Wznowienie gry od bramki i tutaj Perisic dobrze się ustawił, przejął tę piłkę, wykończył akcję. No i przeciwnik już tego nie wytrzymał. Znowu drugi rage quit w dwóch spotkaniach. Całkiem dobry wynik moim zdaniem. No i przejdźmy do kolejnego meczu. A tutaj czekał na mnie następujący skład. Przeraziłem się, widząc Mbappé, Griezmanna. Wiedziałem, że są w stanie naprawdę dużo zdziałać na boisku i właśnie to udowadniali podczas całego tego spotkania. Jeszcze w tym momencie nie byłem w stanie sobie poradzić z tym komunikatem wyświetlonym przez konsolę, tak jak to <laughs> dobrze widzicie. Natomiast udaje mi się zdobyć pierwszą bramkę. Piłka trafia do Goretzki, on kręci się na boku. Rozegranie moich zawodników. Piłka trafia pod nogi Perisicia i gol. Przeciwnik odpowiedział dość szybko, praktycznie tuż po wznowieniu gry. Piłka trafia do De Jonga, on technicznym uderzeniem przy słupku umieszcza piłkę w siatce. No, źle pokryłem, mogłem się tu lepiej zachować w tej sytuacji. Druga bramka, tutaj wykorzystany został ten jeden z zawodników, o którym mówiłem, Mbappe, który swoją piękną szybkością i kontrolą piłki zwiódł mnie strasznie, wbiegł w pole karne, wykończył akcję, jego charakterystyczna cieszynka i w 21 minucie przeciwnik wyszedł na prowadzenie. Ale nie poddawałem się, wprowadziłem oczywiście Pukkiego, mojego żelaznego rezerwowego. On odgrywa do Ndombele, następnie w zamieszaniu piłka trafia pod nogi Martiala, no i gol, mamy wyrównanie. 2-2. Ten stan utrzymywał się aż do samej dogrywki. Również ten mecz cały skończył się wynikiem 2-2 i przyszła kolej na rzuty karne. Jak w nich poszło? No zobaczcie, jak się skończył ten dramat dla obu drużyn po dość wyrównanym spotkaniu.
Pierwszy do piłki podchodzi mój przeciwnik. Vela, no niestety umieszcza piłkę w siatce, nie byłem w stanie go wyczuć. Dalej, Pukki. Uderzenie w prawy dolny róg i brak interwencji bramkarza, więc gol. Dalej ten Player of the Month z ligę nie trafia, został wyczuty przez mojego bramkarza. Następnie Promes umieszcza piłkę w siatce. Mbappe, który tym razem nie pokonał mojego golkipera. Adama Traore został powstrzymany. Tutaj ja nie byłem w stanie wyczuć zawodnika przeciwnika. I Perisic, uderzenie w sam środek. Jak się to skończyło? Idealnie dla nas. Mamy kolejną bramkę. Kante, również nie byłem w stanie go wyczuć. I Martial, lewy dolny róg, wyczuty przez bramkarza. De Jong, piłka mocno uderzona w róg, którego nie kryłem. Sissoko na szczęście ratuje tę sytuację, wyrównuje stan rzutów karnych. Roussillon wyczuty przez mojego bramkarza i Luke Shaw, który umieszcza piłkę w rękach bramkarza. Kolejna interwencja, ale na szczęście udało mi się również zainterweniować w tej sytuacji i Gomez zakończył to spotkanie i tę serię rzutów karnych. Udało się wygrać trzecie spotkanie z rzędu. Mecz był bardzo wyrównany, co możecie zobaczyć w statystykach. I kolejny zespół, kolejne spotkanie, tym razem Bundesliga połączona z jednym graczem, właściwie z dwoma graczami z Premier League. Na szczęście tutaj błąd popełnił Roussillon, który wyszedł do mojego zawodnika, do mojego skrzydłowego. Został on ograny poprzez rozklepanie, piłka trafia do Martiala i wykończenie z główki. Przeciwnik również prezentował bardzo dobry poziom, niemniej udało mi się tutaj przejąć tę piłkę. Trafia ona do Ndombele, rozegranie miało być do Perisicia, ale nie udało mi się. Na szczęście Gnabry przejmuje piłkę, również ponownie rozegranie do Perisicia, odegranie do Gorecki, który przepchnął rywala, wbiega w pole karne i wykańcza po długim słupku. Mamy 2-0. I kolejna sytuacja. Ndombele przechwytuje piłkę w środku boiska. Niestety przejęta zostaje przez mojego przeciwnika, ale ponownie Francuz interweniuje, przechwytuje piłkę. Bliźniacza akcja do pierwszej. Tym razem Promes rozgrywa piłkę z Perisiciem, odgrywa do Ndombele, ten do Gorecki od słupka. Trafia ona w końcu pod nogi Perisicia. No i mamy kolejną bramkę. A tutaj moje tragiczne zachowanie, odegranie do Shawa bezpiecznie. Nie wiem, dlaczego się tak wstrzymywałem, ale został mój obrońca przepchnięty przez Gnabry'ego, który biegnie prawym skrzydłem. I tutaj festiwal sztuczek w wykonaniu Niemca. W tej sytuacji nie wiem, dlaczego Pukki nie dopchnął tej piłki, nie przepchnął jej chociaż odrobinę. No, Niemiec ładuje piłkę do siatki, ale na szczęście udało się wygrać, mimo tym razem większej ilości strzałów wykonanych przez przeciwnika. I kolejne spotkanie, tym razem niestety już moja porażka. Skład nie wydawał się imponujący, naprawdę sądzę, że byłem lepszy w tym meczu.
I miałem dogodniejsze sytuacje, niestety nie byłem w stanie tego przekuć na realny wynik końcowy. Perisic tutaj przepycha się z Denayerem i otwiera to spotkanie, otwiera wynik meczu strzałem na 1-0. Tutaj możecie zobaczyć kolejną moją akcję. Wychodzimy z kontrą pod koniec pierwszej połowy. Perisic kiwa się, wystawia piłkę do Gnabry'ego. Myślałem, że jest to sytuacja zupełnie stracona. Pięknie ustawiony Mendy, który miał to zgrać do bramkarza, ale udaje mi się jakoś kopnąć tę piłkę, niestety niecelnie. Interwencja bramkarza i wykończenie no nieudane. Druga połowa. Przez cały czas dochodziłem do sytuacji, miałem wrażenie, że właśnie to ja kontroluję to spotkanie i zaraz padnie bramka na 2-0. Piłka trafia do Pukkiego, odegranie do Traore. No niestety niecelne uderzenie i wybicie na rzut rożny, z którego nic się nie udało wykorzystać. I 90. minuta meczu, najgorsze co mnie mogło spotkać. Insigne wbiega w pole karne, jakimś cudem umieszcza piłkę w siatce. Po tej bramce przeciwnik mnie jeszcze zdabował. Byłem już naprawdę wkurzony i próbowałem zrobić wszystko, żeby wygrać to spotkanie. Już podszedłem pod koniec super ofensywnie, co się zupełnie nie opłaciło, ponieważ w tym momencie Sissoko niecelnie podaje do Pukkiego, straciliśmy piłkę, trafia ona pod nogi Oara. Byłem przekonany, że był to spalony, niestety myliłem się. No i przeciwnik wychodził na 2-1. Końcówka spotkania, moja ostatnia akcja. Miałem nadzieję, że chociaż ta piłka dojdzie do mojego zawodnika, niestety się to nie udało. Przeciwnik wybija piłkę 2-1. Tym razem no, miałem przewagę, nie byłem w stanie jej wykorzystać. Kolejne spotkanie, część z nich nie udało mi się nagrać, nie wiem z jakiego powodu, czasami nagrywarka również zawodziła i no, nie byłem w stanie nagrać wszystkich spotkań, ale tu widzicie otwarcie meczu przez mojego przeciwnika, Werner na 1-0. W dalszej kolejności Perisic rozgrywa piłkę z Gnabrym, znamy już ten schemat, odegranie do Ndombele, strzał z główki, mamy remis. I 12 minuta, znowu przeciwnik przy piłce, piłka trafia pod nogi Gorecki, który rozgrywa ją z Gnabrym, odgrywa do Kimmicha i tutaj będziemy mieli dośrodkowanie i Gorecka pięknie wykańcza tę akcję. No nie byłem w stanie go zablokować. Miałem nadzieję, że mój obrońca gdzieś tam dostawi nogę, niestety się nie udało. Tutaj Costa ograł mnie na skrzydle, źle zachowałem się moim prawym obrońcą. Biega w pole karne, wystawia do Gnabry'ego i ten już po tym, jak piłka przeszła przez całe pole karne, był w stanie wykończyć tę akcję. Tu widzicie, że wszedłem już w ofensywny tryb. Chciałem jakoś zakończyć to spotkanie jakimś pozytywnym wynikiem. Kupiłem Havertza i właśnie w ten sposób zaprezentował się w swoim debiucie. 3-1, przepraszam, 3-2. Bardzo dobre wykończenie po długim słupku. I znowu Havertz przy piłce. Tym razem wbiega w pole karne, udało mu się przepchnąć Chielliniego, odgrywa do Ndombele, ten już się nie mógł pomylić z tej odległości przy pustej bramce. W drugiej połowie wszedł Gorecka za Ndombele. Złe zachowanie bramkarza przeciwnika, niecelne wybicie, jedno, drugie, przechwyt piłki w moim wykonaniu, podanie do Martiala i ten technicznym uderzeniem przy słupku wykańcza tę akcję. Tym wynikiem skończyło się moje spotkanie, było to moje szóste zwycięstwo. I kolejne spotkanie. Tym razem miałem okazję zetrzeć się z ikoną Nesty. Przeciwnik był wymagający, na szczęście to mi udało się zdobyć bramkę jako pierwszy w tym spotkaniu, otworzyć spotkanie.
Tutaj widzicie przechwyt piłki przez Sissoko, podanie do Perisicia, biegnięcie w pole karne, minięcie przeciwnika, niecelne wybicie w jego wykonaniu i Gnabry przyjmuje piłkę. No i gol. Kolejna akcja. Goretzka w polu karnym już w drugiej połowie przejmuje piłkę, odgrywa ją do Perisicia, który wbiega w pole karne. No i w tej sytuacji jakimś cudem udaje się przeciwnikowi wybić tę piłkę. Miałem nadzieję, że się uda już w tym momencie strzelić bramkę. Na szczęście Goretzka był na miejscu, odgrywa do Pukkiego i ten strzał, odbijanka przy piłce Goretzka 2-0. Przeciwnik również dochodził do swoich okazji. W tym momencie Salah miał bardzo dobrą sytuację. Nie udało mu się jej wykorzystać. Nie spodobało się to mojemu przeciwnikowi, który w tym momencie właśnie wyszedł ze spotkania i skończyliśmy ten mecz. I kolejne spotkanie. Drużyna może niezbyt imponująca, ale czaił się tutaj właśnie Griezmann, Koulibaly, Manolas i Acuña, jeśli dobrze kojarzę, na lewej obronie. Przeciwnik prezentował całkiem dobry poziom. Tutaj udało mi się w okolicach 8 minuty przejąć piłkę, wyprowadzić akcję, w której Havertz właśnie wbiegał w okolice pola karnego, odgrywa do Perisicia i ten jakoś to zrobił, że pod nogami bramkarza przepchnął piłkę i w końcu strzelił bramkę. Była to jedyna bramka w tym meczu. Nie nagrałem statystyk, przepraszam bardzo. Tak się prezentuje moja drużyna, którą zakończyłem to spotkanie. Jak widzicie, wstawiłem tylko Havertza w miejsce Goretzki, natomiast Niemiec z Bayernu trafił na ławkę rezerwowych i z niej właśnie wpuszczałem go w drugiej połowie, zazwyczaj za Ndombele. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że podobało się Wam to chociaż krótkie podsumowanie moich występów. Czekajcie na kolejny odcinek, zobaczymy, co uda się wbić tym razem. No mam nadzieję, że Srebro 1 to nie będzie szczyt moich osiągnięć w tegorocznej odsłonie Ligi Weekendowej. Jeśli Wam się podobało, zostawcie jakiś znak po sobie. Jeśli Wam się nie podobało, również dajcie o tym znać, chętnie się czegoś nauczę. Pozdrawiam Was wszystkich ciepło. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!